Witajcie moi drodzy, dziś po raz kolejny jedziemy z Gliwic Łabęd do Gliwic, żeby zobaczyć postępy modernizacji stacji kolejowej, torowiska, budowy nowych peronów i budowy nowej stacji w Gliwicach. Zaczęliśmy dzisiejszą jazdę trochę wcześniej już w Gliwicach Kuźnicach, żeby lepiej zaprezentować wszystko, co się tutaj e, dzieje, a dzieje się bardzo dużo, ale może zaczniemy od Gliwice Łabędy to bardzo ważna śląska stacja, przez którą przebiegają linie z Katowic do Kędzierzyna-Koźla, to jest linia numer sto trzydzieści siedem, oraz do Pyskowic sto trzydzieści pięć i dalej do Strzelec Opolskich i Opola. To tutaj te linie w pewien sposób się zbiegają albo rozbiegają. To też jest bardzo wę-, ważny węzeł, ponieważ obie te linie kolejowe reprezentują szlak kolejowy, który nazywa się E trzydzieści, łączący Polskę, Niemcy i Ukrainę. A więc będziemy dzisiaj dokumentowali zmiany, które się tutaj, e, dzieją. Może jeszcze parę słów, jakie są cele tej modernizacji. O-, otóż te kilkaset milionów złotych, które włoży P L K na rozbustację, na rozbudowę stacji Gli-, Gliwice Łabędy, ma skutkować podniesieniem prędkości pociągów pasażerskich i towarowych. Pociągi pasażerskie mają tutaj mknąć aż sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, a towarowe mają być dłuższe, bo ta część jest rozbudowy do przyjmowania pociągów o długości siedemset pięćdziesiąt metrów. Sama stacja tutaj Łabędy będzie, e, będzie miała trzy wygodne perony, będzie miała oświetlenie, nagłośnienie, ale sednem będzie też przebudowa części, która jest pod stacją, to znaczy zostanie przebudowany wiadukt kolejowy przy Staromiejskiej, z którego będzie możliwe dojście do peronu pierwszego, To jest miejsce, skąd odjeżdżają pociągi w stronę Katowic i Kędzierzyna-Koźla. Teraz tego nie widzimy. A powstanie też nowy wiadukt także nad Strzelców Bytomskich. Ten wiadukt będzie połączony z klatką schodową i windami, z peronami drugim i trzecim, skąd będzie można się dostać do Strzelec Opolskich, Pyskowic i Opola. Ten peron będzie przystosowany do dłuż-, długich e, pociągów. Tutaj właśnie jest to miejsce, gdzie zbiegają się te linie kolejowe. Linia sto trzydzieści siedem i sto trzydzieści dwa. Po lewej stronie mamy linię sto trzydzieści siedem, a po prawej sto trzydzieści pięć. Widzimy tutaj totalnie wymieszany makaron torów kolejowych. Są rozjazdy poprzeczne, podłużne oraz tory się krzyżują. To wszystko będzie rozsupłane, rozjazdy będą wcześniej, pociągi nie będą musiały tutaj zwalniać, wszystkie pociągi będą wiedziały, gdzie jechać już znacznie wcześniej. Po lewej stronie widać wyraźnie, że budowane są także nowe tory do portu, a po prawej widać, że część towarowa, towarowa Gliwice Łabędy jest rozbudowywana. A te prace zaczęły się w lecie i dokumentowałem je na poprzednich filmach, natomiast teraz wyraźnie widać, że już większość tych prac jest zakończona. Ale najważniejszym zwiastunem czy efektem tych prac to jest to, że na tej stacji będą już mogły zatrzymywać się pociągi towarowe, które mają aż siedemset pięćdziesiąt metrów długości. To wszystko ma związek z tym, że tą część towarową przedłużono o dwieście metrów. Widzicie? Teraz przejeżdżamy przez rozjazdy, z których wiodła droga do części towarowej. Ale one są już obcięte i nie istnieją. Te same rozjazdy, to rozwiązanie zostało przesunięte o dwieście metrów dalej w kierunku Gliwic, tak, żeby to torowisko mogło mieścić te pociągi, które mają siedemset pięćdziesiąt metrów. Przy okazji możemy podziwiać tutaj te kratownice. Widzimy szare kratownice, widzimy jaśniejsze, bielsze kratownice i widzimy stare czarne. Te stare czarne pochodzą z lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, gdzie ta linia była modernizowana. Szare, których już bardzo jest mało, pochodzą z rozbudowy linii do Opola i jej rewitalizacji sprzed dziesięciu lat, a te białe to są właśnie postawione miesiąc temu, dwa miesiące temu. To stawianie ich dzieje się w nocy. Linia ta kolejowa jest zamknięta dla ruchu od dwunastej do czwartej w nocy. Wtedy właśnie dzieją się te, są stawiane te nowe kratownice, które podtrzymują sieć trakcyjną z napięciem. O, tutaj wyraźnie widać. Szare, białe, szare, białe. Te szare, których już tak niewiele zostało, to są właśnie te słupy i te kratownice, które były stawiane w czasie modernizacji przed dziesięciu lat. No i teraz wyraźnie widzimy, że dojeżdżamy już do estakady Jana Heweliusza w Gliwicach. To właśnie w tym miejscu powstanie nowy przystanek Gliwice Kopernik, widać go już wyraźnie. Będzie miał windy, będzie można do niego dostać się windami. Ten przystanek Gliwice Kopernik będzie miał również charakter węzła przesiadkowego, kolejowo-drogowego, drogowego z infrastrukturą parkingową. Także dzięki tym inwestycjom, które realizuje wspólnie spółka P L K razem z miastem, Gliwice doznają poważnego przekształcenia. Posłuchajmy, co ma do powiedzenia na temat tej rozbudowy Mariusz Śpiewok, zastępca prezydenta Gliwic, który nadzoruje inwestycje drogowe w tym mieście. Mariusz Śpiewak mówi: od dłuższego czasu dążymy do przekształcenia stacji Gliwice Łabędy w jeden z większych miejskich węzłów przesiadkowych kolejowo-drogowych, obsługujących w przyszłości między innymi kolej metropolitarną oraz dostosowanych do potrzeb mieszkańców, korzystając z różnych środków komunikacji i transportu. Podobnie jest z przystankiem Gliwice Kopernik, który również będzie miał charakter węzła przesiadkowego, kolejowo-drogowego z niezbędną infrastrukturą parkingową. Dzięki tym inwestycjom realizowanym we współpracy ze spółką P K P L K, mieszkańcy z zachodnich dzielnic Gliwic będą mieli zdecydowanie lepszy dostęp do rozmaitych połączeń kolejowych. To właśnie mówi Mariusz Śpiewok, zastępca prezydenta Gliwic. A my powolutku zbliżamy się już do samego dworca w Gliwicach i kończymy naszej, naszą relację z rozbudowy. Bardzo Wam dziękuję. Jeżeli ten film Wam się podobał i wniósł Wam jakąś wartość, proszę postawcie łapkę, zasubskrybujcie mój kanał i napiszcie komentarz. Wasze komentarze i subskrypcje dodają mi energii do tego, żeby dalej robić te materiały o rozbudowie tych miejsc w Polsce, o zmianach na kolei. Dziękuję Wam serdecznie i zapraszam na kolejny film, który wkrótce opublikujemy. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia, do usłyszenia.